Witamy, tutaj jesteśmy właśnie u kolegi Bandura Adam. Tutaj właśnie są te gołąbki, które właśnie pokonały lot ze Szwecji 1700 km ponad. Tutaj macie tak zwaną strefę trzecią i tutaj macie gołąbki, to jest chyba 1870 km. Tutaj kolega prawdopodobnie ma gołąbka pierwszego, ewentualnie drugiego tutaj gołąbka, ale jeden z tych gołąbków został zgłoszony jako pierwszy, dlatego jest u nas na liście jako pierwszy zgłoszony. Będzie za parę dni lista, będziemy wtedy dokładnie widzieli co, gdzie, jak. Powiedz teraz tak, lecisz tutaj w oddziale jaki?
Paczku.
Oddział Paczków, tak? A powiedz mi jeszcze jedno, a tutaj te gołąbki, z czego te gołąbki się wywodzą? To są samice, tak?
Tak.
Widzę. To są samice. Tutaj gdzieś nabyłeś te gołąbki, sprowadzone są, czy jakie to są gołąbki?
Gołąbki nabyłem od kolegi pana Rabuszki, likwidował gołębie. Przywiózł mi i po tych gołębiach sobie wyciągłem. To są dwie samice z jednego gniazda.
Czyli po prostu nie widzisz, jak tu niektórzy coś tam mówią, że mają jakieś tam szczepy. Po prostu uczciwie od hodowcy sprowadziłeś, gołąbki się sprawiły. To są samice, tak?
Sami przywiózł te gołębie nawet do domu.
Czyli sam ci przywiózł te gołąbki. Czyli te gołębie po prostu to są samiczki. To jest jakaś rodzina z tych gołębi, czy nie?
To są samice z jednego gniazda.
Samice z jednego gniazda, czyli pokażmy tutaj bliżej, jak one wyglądają, te samice. Możesz odłożyć i pokazać akurat kot na przykład tutaj przy samiczkę.
Daj jedno, będę trzymać. Mocno.
Ok.
Uciekniesz, uciekniesz, ale przytul do siebie.
Ucieknie, tak? Pomalutku, wiadomo, córka delikatnie trzyma. Tutaj możemy zobaczyć jeszcze kot, który tam po prostu był w Szwecji dawany. Może pokazać jeszcze szydełko tego całego gołąbka. Czyli samiczki, jak tutaj widzimy, ładnie przygotowane. Po prostu przygotowywałeś te gołąbki na ten lot, wiedziałeś o tym locie, czy jak?
O locie dowiedziałem się o 21 w niedzielę, a w poniedziałek o 9 rano żeśmy gołębie włożyli, które przyleciały z 500.
Powiedz mi, a jeszcze te gołębie jakoś były szykowane na ten lot specjalny, czy po prostu wyleciały w oddziały i po prostu z marszu te gołębie były dane?
Wszystkie loty zrobiły programowe w oddziale. No i tak jak mówię, o 21 w niedzielę dowiedziałem się po locie 500, że jest taki i taki lot. W poniedziałek już były zakoszowane. Bez żadnego przygotowania.
Czyli widzimy, czyli widać tutaj hodowca dałeś 5 gołąbków, tak?
Po prostu z marszu. Dałem 5, mam 2.
Masz dwa gołąbki i to są samice, a tamtych co brakuje, jakie to były?
Dwie samice i samca brakuje.
Czyli dwóch samiczek, jeszcze brakuje jednego samczyka. No być może jeszcze coś tam dojdzie, ale tutaj, jak tutaj widzimy, hodowca w wspaniałym tutaj rejonie tutaj mieszka koło gór, wszędzie. Oczywiście zaopatrzenie na zimę ma w drzewo, bo to wiadomo, w lesie pracuje się. A tutaj mamy gołębniki u góry. Gołębniki masz po prostu, widzę, strychowe, to takie suche, przewiewne, bardzo fajne. Jeszcze raz zbliżenie mamy tych gołąbków. Tutaj mamy oczywiście córkę.
Ucieknie.
Nie ucieknie, ucieknie.
Trzymam, czekaj. Trzymam.
Tutaj mamy, jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich hodowców. No i co, zapraszamy na następną edycję 2020. Tutaj też kolega i innych kolegów.
No i pozdrawiamy wszystkich tutaj w oddziale, jaki oddział?
Patrz.
Oddział Paczków, sekcja Ziębice, wszystkich hodowców, dobrego lotu życzymy.
Sekcja Ziębice.
No i jedziemy do samego hodowcy też nagrywać film i robić zdjęcia po prostu z takiego ekstremalnie dalekiego lotu, lotu 1870, Szwecja. Pozdrawiamy, dobry lot. Robert Henkel,
Bandura Adam.
Bandura Adam,
I Vanessa Bandura.
ślicznie. Pozdrawiamy, dobry lot.